Dzień dobry, dzisiaj jest dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dyrektor już w polu, a ja poczyniłem podczas nieobecności <laughs> lekką odkrywkę tutaj miejsca, które jest bardzo ważne, ponieważ tam, gdzie pójdą wszystkie media, czyli ta część drogi, mamy taką skałę. J C B jak się za nią zaczepię, to chce się wywrócić. Będzie ją trzeba kruszyć, żeby cokolwiek tutaj internety podłączyć. Tutaj pójdzie woda, prąd, wszystkie media, które pójdą z drogi, to właśnie w tym miejscu. No to musimy się uwijać, ponieważ we czwartek przyjeżdża kierownik i będzie odbierał wykop. Mamy dzisiaj poniedziałek, czyli mamy jeszcze wtorek i środę. Trzy dni kopania. Ja wiem, że profesjonalna firma powinna to zrobić w miarę szybko, ale my jesteśmy amatorzy i sobie pomału grzebiemy w ziemi. Staw się tu robi, także będzie trzeba zrobić po prawej stronie taki kanalik drenowy, po górze też, ale to mamy na to czas. Do pierwszego marca musimy się z tą robotą wyrobić, czyli wykopać, wykopać dziurę na trzydzieści centymetrów poniżej murka oraz zasypać ją tłuczniem oraz go ubić, zagęścić. Ile tam było? sześćdziesiąt megapaskali, czy kilopaskali, czy milipaskali? Nie pamiętam, musiałem popatrzeć na kartkę. Tej ziemi <laughs> koło tej koparki to jest zawsze tyle samo. No bo dokładam cały czas. Praktycznie można powiedzieć, że środek, tu gdzie te skały powychodziły, to można powiedzieć, że jeszcze pięć centymetrów i jestem w ostatecznej głębokości. Czyli tutaj na po skałach sobie będę jeździł i będę zbierał pozostałe części, pozostałe obszary tego wykopu. No i pomalutku zbliżamy się do końca. sto wywrotek, sto wozideł już pyknęło, tak Marcin kalkuluje, a my jeszcze nie mamy określonego levelu, levela, poziomu. A Marcin tam na dole, no powiem wam, że Marcin jest coraz bardziej odważny, bo na początku to tylko tam na dole wysypywał, na płaskim, a teraz zrobił sobie rampę i z tej rampy giba. Ładną kupę żeśmy usypali. Jeszcze, no to będzie równe na górze. Fajnie by było, jakby to tak podsypać, żeby była jedna taka wielka hałda. I jak widzicie, po obrzeżach tej działki mamy gdzie ją wysypać. Tam, na, tam jest depresja, tam jest taki jeden wielki wór, wąwóz, wór, wór na ten, na ziemię. No oraz tutaj, bo tutaj pewnie ten level zachowamy. Nie będziemy ścinać tej górki, tylko tu będzie pewnie, dobra, to se kiedyś wrócimy do tego. Tu mam już prawie level, tu jeszcze z dziesięć centymetrów I jestem minus trzydzieści. Tam jestem już prawie, że minus trzydzieści. Także zbliżamy się do końca. Aktualizacja na dzień dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Nie pięć, jeszcze jesteśmy w tym roku kalendarzowym, ale dzięki, że mi przypominacie, że się pomyliłem z datą. Tutaj się trochę wody nazbierało. Skąd ona? Z tego schodzi. A tutaj mamy wykop docelowy. W tym miejscu już jest minus trzydzieści dwa centymetry poniżej murka i to jest głębokość, głębokość, którą chcemy osiągnąć. W pewnym momencie pojawiły się skały, ale taką koparką to jakoś idzie. O, Marcin tu jest. Siema dyrektor. I mamy jeszcze tylko do przejścia tutaj i będziemy jechać z całym tym poziomem. O mało się nie zakopałem i z tym poziomem lecimy do końca. Końcówka lutego, a w Chorwacji już śpiewają te ptaki takie, co na wiosnę słyszy się zawsze. A ja już jestem prawie, ile mam zrobione? No można powiedzieć, że pół mam wybrane tego całego wykopu. Teraz jestem w tym rogu. Robię sobie tu dróżkę dla Nexa, żeby ewentualnie tu podjechać i te kamienie pozbierać. Albo na małe wozidło. Bo tego już w ogóle nie mogę po tym jeździć, bo to jest na gotowo. Jest takie skrobanko. I tu jest ten sam level, co tu. I jeszcze w tamtym rogu. To jeszcze trochę zejdzie. Tu jest trochę do zebrania. Ładna skała. Taka wyrosła, nie wiadomo skąd. To ją jeszcze trochę obstrugam. Ewentualnie podjadę sobie tu bokiem i zobaczę, jakby ona szła w bok. Ta szła w bok, no to się za bardzo nie kruszy. Najlepiej to mi to poszło w tym miejscu, jak ciągłem ją tak, tak ją kruszyłem. Bo to jest tak wszystko położone. Marcin, bo koniec widać. Jak my to dzisiaj wyciągniemy, to będziemy przy kolesie, tak? No, tu jeszcze tylko tą półeczkę pozgarnywać. Jedziemy z tematem. Będziemy mieć gotowe. Zobaczysz, przyjedzie kierownik, zobaczy, że tu jest w miarę sucho i nie, nie będzie trzeba geowłókniny. Bo kierownik chyba ma jeszcze taki update, żeśmy w błocie brudzili, brodzili. A teraz widzicie, że tu nawet jak się obracam koparką, to się nic nie dzieje. No tu jest trochę podmokło, ale to taka woda e, powierzchniowa. Jakbyśmy kamień dla, sypali jutro, wybiarka będzie poniedziałek, wtorek. Ale jakbyśmy kamień rozprowadzili, to by już było, nie? No, tak.
Wstępnie ubić można tym.
No nie, zbrudziłby się kamień, jakby już nie był taki biały. Ja nie wiem, czy to taką świnią można tu wjeżdżać. A ja wiem czym. Największe kółka są w Mercedesie. Tak, Mercedesem by tu Martyna jeździła w tej nazwę. Wiecie, jak byłoby? Ile on waży? dwie i pół tony?
To to waży cięższe, jest cięższe.
No ale ma kółka wąskie. A w Mercedesie są takie walce.
trzysta piętnaście.
trzysta piętnaście szerokie. W Skodzie są ten. To ja bym tak też trochę Skodą pojeździł. Marcin poszedł po kurtkę.
Bo się zaczyna robić troszkę zimno. Ja mam czapkę. Dbam o ucho, z którym dzisiaj powinienem być u laryngologa, ale były ważniejsze rzeczy do roboty. Dzisiaj jest dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Po kilku godzinach przerwy i rozmowy z naszym kierownikiem budowy wyszło na to, co następuje. Ten wykop, który już powinniśmy zasypywać tłuczniem i ugniatać, żeby na niego poszła dopiero warstwa izolacyjna, styropian i płyta fundamentowa. Okazuje się, że na strukturę tego terenu jest po prostu za płytko. Będziemy musieli się wkopać jeszcze głębiej o jakieś trzydzieści czterdzieści centymetrów, ponieważ nie jest zadowalające dla wykonawcy, jak również i dla kierownika stan grząskości widzianej tutaj powierzchni. Także plan jest taki, że na razie wygrzebiemy się do tego poziomu, który mamy w tej chwili, czyli pod tampon taki drobny tłuczeń dziesięć piętnaście centymetrów, a dopiero w, w dniu jutrzejszym będziemy realizować głębszy wykop. No tak, plus jeszcze kazano nam zrobić takie tymczasowe dreny w tamtym miejscu, gdzie nam się półka uwozi, oraz tutaj do tej kiniety lub do drugiej. Także nieźle została nam zryta bania. Problem z kopaniem nie ma żadnego problemu, bo to jest po prostu kolejny dzień, dwa, trzy w koparce. No ale dobrze, że wszystko wiemy. Chcemy to zrobić porządnie, bo na odpale to pewnie byśmy to już zasypywali, a budujmy. A jak to mówią, najtrudniej jest wyjść z ziemi. I żeby wyjść z ziemi, zobaczcie, tutaj jeszcze mam taki język skalny, który mi się dobrze kruszy, kiedy robię to w tą stronę, a nie w tą stronę. Także co następuje? Ja idę dalej kopać. Mam nadzieję, że się podoba. Bawimy się, czyli będziemy mieli opóźnienie jakieś trzy cztery dni po to, żeby się jeszcze głębiej dostać i żeby zrobić to porządnie. Jeżeli wykopiemy te trzydzieści czterdzieści centymetrów, wchodzi tłuczeń, który po chorwacku się nazywa szaka coś tam, czyli od pięści, pięść po chorwacku jest i to są właśnie kamienie tej grubości. trzydzieści centymetrów nasypiemy, utwardzimy to, zagęścimy za pomocą ubijarki pięćset kilogramów, a później dopiero na to wejdzie ten drobny tłuczeń, który też zagęścimy i będziemy na takim poziomie, żeby to mogło było funkcjonować. No to ja idę kopać, nic nie zrobisz. Kolejny dzień na koparce. Na razie jest super, ale czekamy na deszcz. Ma być w weekend deszcz i z tego, co nam powiedział kierownik, to deszczem mamy się nie przejmować. Nawet jeżeli nam doleje i zrobi się tutaj basen, to musimy poczekać, aż wyschnie. Ściągamy znowu dziesięć centymetrów i możemy wtedy kłaść ten tłuczeń.
Także fajnie jest, jak się ma swoją koparkę, nie trzeba nigdzie dzwonić, nie trzeba nigdzie wypożyczać i to jest super opcja. To jutro kończymy tutaj wjazd. Nagrywamy jeszcze dla generalnego wykonawcy jeszcze filmik, żeby mu pokazać, jak to wygląda, bo aktualnie przebywa w Austrii. To takie ja sobie robię tylko takie urywki, zgrywki z tego czasu tutaj kopania. No przecież nie będę cały czas serwował wam timelapsy z tego, jak koparka kopie, bo to już wiecie. I tak pierwsze dwa tygodnie nam zejdzie na grzebanie w ziemi, ale pamiętajcie, to jest najważniejszy proces. Tego nie, proces, nie wolno tego spieprzyć. Wyjście z ziemi jest najtrudniejsze, to nam co powiedział kierownik, i warto dokopać się głębiej, warto nasypać tego więcej, warto dać więcej pieniędzy za to, żeby ta najważniejsza warstwa styku domu z ziemią była szykowna i żeby to było zgodnie ze standardami. Dzień dobry, dzisiaj jest dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jeszcze w nocy padało, ale nie jakoś tam obficie, ale widzę, że kałuże w kolejnach się robią. Już mi się zaczęło coś do buta kleić. O, nawet Marcin tutaj rano szedł i zostawił ślady butów. No to pięknie, wszystko nam zmokło. Idę po takim dosłownie budyniu. Co robi Marcin? A, kamienie zbiera. Jezus, jak zimno. Jeszcze wieje. Ja idę zobaczyć na wykop. Tutaj wody w ogóle nie ma. Zatrzyma, zatrzymuje się ona w tym miejscu. Grubo. I widzicie po kałuży, że dalej siąpi. Tudzież stoi również i tutaj. Złapać tą wodę drenem w rogu i wpiąć się do tej kinety. Ale to będzie tylko tymczasowe, ponieważ po ostatnich rozmowach z kierownikiem tej kinety tu nie będzie. Będzie trzeba dać większą, taką dosłownie studnię, żeby dystrybucja wody była niezakłócona. Idzie naprawdę zmarznąć, a ja dzisiaj sobie nie wziąłem jeszcze kalesonów. A wodę mamy wyprowadzoną. Zobaczcie, jak ją Marcin Szymkowiak zaprojektował instalację. Jeden euro takie? No, to są ten. To sąsiadka tu zostawiła i to leżało w ziemi. Tutaj idzie, jest ciek do, do mora. Koparką wykopałem na te trzydzieści centymetrów, zmieściłem się. I tą całą wodę, która była tutaj na tylnej części wykopu, głupimi kanalikami wyprowadzamy stąd.
Docelowo będzie dren pociągnięty tutaj pod tym murem. Dobrze jest, że deszcz spada wtedy, kiedy się ma wykop otwarty, ponieważ można zauważyć, czy w tym wykopie, czyli pod domem później, pojawi się jakaś woda. Bo jak sobie to zrobisz w pięknej pogodzie, zamkniesz, to później się dziwisz, coś jest nie tak. A my widzimy, wiemy, że tu jest woda i możemy na bieżąco reagować. Tak samo decyzja o pogłębieniu ta, tego całego wykopu była podyktowana tym, że jakość tej ziemi jest no nie do końca fajna. No, dzięki temu, że byliśmy tutaj, możemy zareagować i możemy wpieprzyć tutaj więcej tłucznia. Będą te apartamenty przez to droższe, bo za tłuczeń to kto zapłaci? No nie my, no klienci, tak? Tutaj, gdzie stoi koparka, po nocnym deszczu jest sucho. Mogę się nią obracać i nie robię żadnego bałaganu. A tam, w tamtym rogu, poza tą skałą, bo tutaj jest skała, jakbym się tam obrócił, to bym się pewnie zakopał na dziesięć centymetrów. Dzień dobry, dzisiaj jest dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Taki szybki raport sytuacyjny, bo mija już któryś dzień, a my nadal w wykopie. Ostatnio dostaliśmy informację, że powinniśmy się wkopać głębiej, co też czynimy. Oraz ostatnie dni nie były dla nas łaskawe, jeżeli chodzi o pogodę. Padało bodajże dwie noce, niewiele, kilkanaście milimetrów na metr kwadratowy, ale padał deszcz, co odsłoniło kilka dojść wody powierzchniowej do wykopu. W jakiś tam sposób żeśmy się ratowali, żeby nam to wszystko nie zmokło. Któregoś tam dnia, <laughs> bodajże to była niedziela, wykonałem, też było tak dość wilgotno, wykonałem taki dren, żeby odprowadzić tą wodę, bo naj, najczęściej to ona się zbierała w tym miejscu i to dostawało się do wykopu. Taki dren rozwiązał sprawę, ponieważ teraz ta woda cała dostaje się poza wykop i w dniu dzisiejszym zaczynamy, jest poniedziałek dwudziesty szósty, zaczynamy wykop. To żeśmy nie, nie dość, żeśmy posprzątali cały wykop, to jeszcze rozpoczęliśmy wkopywanie się na te minus trzydzieści centymetrów. No ale też stoi jakaś woda. Kierownik mówi, że może być. Jak się odkopiemy, to chyba coś nagram, bo ja tak nagrywam. Codziennie kopiemy. To już jest który, który dzień siedzimy w tym wykopie, żeby nie zapytać, że tydzień. No to jeszcze trochę. Potem wchodzi tłuczeń i gdzieś tak na początku marca wchodzi firma. No, także Jezus, no nie mam co opowiadać, ponieważ co robimy? Kopiemy. Dzisiaj jest dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. E, zakładaną głębokość osiągnęliśmy. E, została wykopana I tak żeśmy tą dziurę zrobili. Jesteśmy trochę w szoku, trochę nam zeszło. Jak widzicie teraz na przebitce z drona, to się trochę na dole duża kupa ziemi usypała, ale mamy gotowe. I teraz stoimy jak te widły w gnoju i czekamy na generalnego wykonawcę, który ma nam tą dziurę odebrać. Jeżeli przyjedzie i powie, że jest ok, to zasypujemy to tłuczniem, a jeżeli nie, to może być tak, że będziemy musieli kopać jeszcze głębiej. No także tyle. To pozostaje nam pozbierać kamienie i czekać na wejście firmy budowlanej. Żeby Wam wytłumaczyć, po co i jak głęboko kopiemy taką dziurę. Przede wszystkim tutaj na wysokości dwadzieścia osiem pięćdziesiąt nad poziomem morza znajduje się wejście do budynku, czyli góra płyty fundamentowej znajduje się na wysokości dwadzieścia osiem pięćdziesiąt i ona jest o grubości trzydziestu pięciu centymetrów. Pod płytą fundamentową znajduje się twardy styropian X P S o grubości pięciu centymetrów. Dalej jakaś warstwa izolacyjna od dziewięciu do dziesięciu centymetrów też jest pod tym X P S-em. I dalej e, można by się, żeby to wszystko funkcjonowało i było jakoś tam, spełniało swoje właściwości, należy pod ten cały zestaw hydroizolacji, pod tą płytę fundamentową należy wrzucić tak zwany tampon. To jest taki drobnej struktury, e, tłuczeń i on musi mieć grubość ubitą sześćdziesiąt kilopaskali, już nie pamiętam, i on musi mieć grubość piętnastu centymetrów, czyli to minus trzydzieści pięć, minus pięć centymetrów, minus dziesięć, ten tłuczeń musi być uklepany na taką właśnie wysokość. My żeśmy się posiłkowali tym, żeby wiedzieć, na jakiej jesteśmy wysokości, ponieważ nie mamy specjalistycznego sprzętu. Obok tego, tej całej inwestycji znajduje się murek. Tam geodeta podał nam, że jego szczyt nad poziomem morza jest dwadzieścia osiem metrów i siedemnaście centymetrów. Dlatego o trzydzieści dwa centymetry zeszliśmy z tamponem, czyli dostaliśmy wytyczne, że mamy wykopać otwór pod płytę fundamentową na dwadzieścia siedem osiemdziesiąt pięć, co poniekąd się udało. Tam były jakieś tam różnice pięć centymetrów w górę i w dół, ale zmieściliśmy się, lepiej zawsze zrobić więcej miejsca, to też było, więcej miejsca i wykopaliśmy się na dwadzieścia siedem osiemdziesiąt pięć. Po wcze-, pierwszych odkrywkach doszło do tego, że zdecydowali, że jest tam trochę za mokro, że nie ma skał, że trochę jest glina. Dlatego dostaliśmy polecenie, żeby wkopać się jeszcze o trzydzieści lub czterdzieści centymetrów, coś koło tego, żeby tak zwaną szakalakę, o której wspominałem wcześniej, tam upchnąć. Czyli jesteśmy na głębokości teraz dwadzieścia siedem osiemdziesiąt pięć minus te czterdzieści centymetrów, A teraz czekamy na odbiór, bo może być tak, że każą nam wykopać się jeszcze głębiej z, z powodu jakichś warunków geotechnicznych. Należało zrobić wykop, to żeśmy zrobili. No trochę to zeszło. Najważniejsze było, żeby tą ziemię ocalić, żeby jej nie trzeba było wywozić gdzieś tam i żeby ona tutaj została, ponieważ ona się, jak to się mówi, przyda się. I jesteśmy tutaj. I jest środa, a my czekamy na odbiór tej dziury, jak również najprawdopodobniej pojawi się tutaj i geotechnik, który nam wyda opinię, jak ta dziura wygląda, żeby, wiecie, wszystko było profesjonalnie i, i szykownie. Także jestem dumny po dwóch tygodniach zmagania się ze skałami, z niesamowitymi ilościami ziemi. Mamy to wreszcie gotowe.